Chciałam Was zaprosić wszystkich na 19. już pieszą pielgrzymkę z Łomianek koło Warszawy do Gietrzwałdu. Jest to pielgrzymka organizowana w intencji rodzin, które jak widzimy w czasach dzisiejszych szczególnie, potrzebujemy wszyscy modlitwy, żeby nasze rodziny, polskie rodziny nade wszystko były silne Bogiem i żeby żyły w świętości, ponieważ patrząc na to, co się dzieje, na liczbę rozwodów, na też związki niesakramentalne, więc postanowiliśmy 18 lat temu, że będziemy organizować pielgrzymkę w taką intencji rodzin. Wtedy jeszcze dokładnie nie wiedzieliśmy, kiedy 18 lat temu padła taka decyzja, że tak naprawdę to chcieliśmy bardziej rozsławić Gietrzwałd, ponieważ uznaliśmy, że Gietrzwałd jest za mało znany w Polsce, a chodzi tu konkretnie nie o samą miejscowość Gietrzwałd, o sanktuarium, ale o orędzia Matki Bożej, która przyszła do Gietrzwałdu w czasie, kiedy Polska była w niewoli, kiedy mowa polska była zakazana, kiedy Polacy byli prześladowani za pacierze w języku polskim, za mowę. I wtedy Matka Boża w Gietrzwałdzie blisko 150 lat temu, bo 150 lat będziemy obchodzić za 2 lata, czyli 148 lat temu, przyszła na polską ziemię i przemówiła po polsku. I o co Matka Boża prosiła? Na to wszystko, żeby codziennie odmawiać gorliwie różaniec. I wtedy tak zastanawiając się nad tym, w jaki sposób rozpropagować orędzie Matki Bożej Gietrzwałdzkiej, pomyśleliśmy, że najlepsza forma to będzie przez organizowanie pieszej pielgrzymki. No i wtedy była taka rozmowa ze znajomymi i tak, jeżeli pielgrzymka, to z jakiego miejsca? Intencja, intencja w intencji rodzin, z jakiego miejsca? Wiedziałam już o Instytucie Świętej Rodziny w Łomiankach, który założył już świętej pamięci ksiądz arcybiskup Kazimierz Majdański, o którym tutaj chciałam chwilę powiedzieć, że ksiądz arcybiskup Kazimierz Majdański jako alumn był więziony między innymi w obozie koncentracyjnym w Sachsenhausen, tak. I był też więźniem też i obozu koncentracyjnego Dachau. I kiedy już zawitała jaskółka już wolności, zakończenia wojny, uwolnienia. I taka ciekawostka, że wtedy ten obóz był przeznaczony do likwidacji, wszyscy więźniowie mieli zginąć, żeby nie było śladu, a kapłani, głównie kapłani tam byli więzieni, postanowili odmówić nowennę do świętego Józefa Kaliskiego.
I właśnie w 9. dniu noweny, 29 kwietnia, przez przypadek, zupełnie, zupełnie przez przypadek, żołnierz amerykański odkrył obóz i padł rozkaz natychmiastowy, o wiele wcześniej, bo wcześniej było zaplanowane, że później mieli dotrzeć na to miejsce, gdzie był ten obóz, żeby wyzwolić, ale nagle padł rozkaz, żeby idziemy ratować więźniów. I to było dosłownie na kilka godzin przed likwidacją przez Niemców tego obozu. I dlatego wtedy ksiądz arcybiskup Kazimierz Majdański, tak jak wszyscy kapłani, uznali, że to jest interwencja świętego Józefa, cudowna, i to się stało 29 kwietnia. Po 30 latach, po wielu staraniach, ksiądz arcybiskup Kazimierz Majdański dokładnie 29 kwietnia otrzymuje od władz komunistycznych zgodę na wybudowanie Instytutu Świętej Rodziny w Łomiankach. I kolejna rocznica związana z 29 kwietnia, to właśnie 18 lat temu w niedzielę o godzinie 15 ksiądz arcybiskup Kazimierz Majdański odchodzi do Pana Boga. Więc to są trzy takie wydarzenia w jednym dniu miesiąca na przestrzeni od 1945 roku, 30 lat później instytut, zgoda na wybudowanie Instytutu Świętej Rodziny, a 18 lat temu śmierć księdza arcybiskupa Kazimierza Majdańskiego. Niesamowitego kapłana, niesamowitego pasterza, ponieważ obiecał Matce Bożej, obiecał Panu Jezusowi, jeżeli zostanie uratowany w tym obozie koncentracyjnym, jeżeli nie umrze, nie zginie, jeżeli będzie żył, że on całe swoje kapłańskie życie poświęci właśnie rodzinie, studiom nad rodziną. No i dlatego z tego miejsca pod duchową opieką z nieba księdza arcybiskupa Kazimierza Majdańskiego w ostatnią niedzielę czerwca każdego roku wyruszamy do Gietrzwałdu. Przychodzimy pierwszą sobotę lipca. To jest taki cudowny, cudowny czas pielgrzymowania, cudowne 7 dni. <clears throat> Mogę powiedzieć to, co kapłani mówią o naszej pielgrzymce. Nie jest to moje zdanie, ale opinia kapłanów, którzy brali udział w różnych pielgrzymkach, że jest to najpiękniejsza pielgrzymka, jaką widzieli kiedykolwiek, ponieważ jest to pokutna pielgrzymka. Jest dużo modlitwy, ale jest też dużo śpiewu, dużo radości, jest czas na konferencję. Każdego dnia odmawiamy cały różaniec. Odmawiamy różaniec do świętego Józefa, 7 radości, 7 smutków. Odmawiamy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Zaczyna się rano śpiewem godzinek.
Odmawiamy też, codziennie rozważamy jedną boleść do Matki Bożej Bolesnej, akurat 7 dni, 7 boleści. I rozpoczynamy też nowenny do Chrystusa Króla Wszechświata, jak również nowenny do Matki Bożej Gietrzwałdzkiej, którą potem przez nas kolejne 2 dni każdy już kończy w swoim domu. I dlatego zapraszam serdecznie na tą naszą pielgrzymkę, żeby wziąć udział. Też zapraszamy też i kapłanów, czy siostry zakonne, bo też są takie pielgrzymki, że i siostry zakonne z nami idą, idą kapłani, czasami klerycy też się zdarzają, że idą. W intencji rodzin. Każdy z nas żyje w swojej rodzinie, w swoim kręgu rodzinnym i myślę, że dzisiaj jest taki czas, taka sytuacja, że chyba nie ma rodziny, która by nie miała jakieś problemy, jeżeli nie wśród swoich najbliższych, to wśród dalszych krewnych, ale ten problem dotyka, czy życia w łasce, ułożenia życia nie w sakramencie małżeństwa, tylko na zasadzie partner, partnerka lub w innych związkach jakichś, czy rozwody, czy jakieś po prostu inne sytuacje trudne, że nie ma takiej rodziny, która by powiedziała, że w naszej rodzinie nic złego się nie dzieje. Dlatego jeżeli możesz, drogi słuchaczu, spakuj plecak, tak prosto powiem, i wybierz się z nami na pielgrzymi szlak, aby modlić się w intencji Twojej, Twojej rodziny, mojej rodziny, w intencji wszystkich polskich rodzin. Modlimy się za Polskę, bo modląc się za rodziny, modlimy się za Polskę, też za kapłanów, bo kapłani wywodzą się z rodzin, przecież pochodzą z rodzin. Tak jak rodziny są kształtowane, tak samo kapłani się kształtują, kapłaństwo się kształtuje. O świętość życia dla kapłanów też i żeby było więcej powołań, żeby Polska nie była taką pustynią duchową, pustynią bez kapłanów, żeby nie była krajem misyjnym, żeby nie było tak, że będąc z innych kontynentów przyjeżdżali tutaj misjonarze, bo za mało kapłanów. Oby do tego nie doszło. Lepiej, jak będzie u nas więcej kapłanów, że od nas będą wyjeżdżać na misję, a to wszystko właśnie modląc się za rodziny. I tutaj pielgrzymka jest jeszcze, pragnę dodać, że jest pod patronatem metropolity warmińskiego księdza arcybiskupa Józefa Górzyńskiego, metropolity szczecińsko-kamieńskiego księdza arcybiskupa Wiesława Śmigla, a także na przywitanie nas i mszy świętej przewodniczył będzie ksiądz biskup Jan Glapiak, biskup pomocniczy z Poznania. Także zapraszamy kapłanów, zapraszamy ludzi świeckich, zapraszamy Ciebie, każdego z nas. Jeżeli wiesz już o naszej pielgrzymce, dowiedziałeś się, dowiedziałaś się, bardzo proszę, przekaż dalej.
Też można zostać pielgrzymem duchowym, oby jak najwięcej nas było. Pielgrzymi duchowi mogą korzystać też z takich samych łask, z takich samych darów, bo wiadomo, że nie wszyscy mogą iść, nie wszyscy mogą uczestniczyć w naszej pielgrzymce, więc można pielgrzymować duchowo. I właśnie to jest nasz plakat zachęcający do pieszej pielgrzymki. Właśnie zachęcam, tak. I tutaj nie wiem, czy będzie czytelna druga strona, jest program pierwszej pielgrzymki, cały, nasze wejście. I chciałam jeszcze tutaj przy okazji zaprosić, że nasza pielgrzymka nie kończy się mszą świętą o 15, ale jest całonocne czuwanie z soboty na niedzielę, o północy msza święta, a podczas właśnie tego czuwania rozważamy trzecią boleść Matki Bożej Bolesnej, szukanie przez 3 dni Pana Jezusa i rozważanie tej boleści ofiarujemy właśnie o uświęcenie duchowieństwa, o świętość życia dla kapłanów, dla biskupów. Modlimy się o siły dla Ojca Świętego, już teraz Leona XIV i też o powołania, a także, co jest najważniejsze, żeby polski Kościół był prawdziwie Chrystusowy. I o to prosimy w modlitwie naszej i o to błagamy. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam na pielgrzymi szlak, na nocne czuwanie do Gietrzwałdu z 5 na 6 lipca. Dziękuję i pozdrawiam i do zobaczenia na pielgrzymim szlaku bądź w Gietrzwałdzie.